2021 rok. Jesienne klimaty. Góra Szczytnik. W tym roku już jestem tutaj kolejny raz. Nie pamiętam, ile razy byłem, ale tak sądzę, że około 10 razy. A dzisiaj chciałem pokazać taką typową górską jesienną pogodę z chmurami, z wiatrem. Wszystko to, czym charakteryzuje się górska jesień. Dla niewtajemniczonych chciałem dodać, że Góra Szczytnik położona jest nad Szczytną, pięknym miasteczkiem w powiecie kłodzkim. Obok domu księży misjonarzy prowadzi szlak Kalwarii Górskiej. Będę szedł tym szlakiem, ale nie będę szedł tak dokładnie według stacji, ponieważ już tą Kalwarię nagrałem i jest na moim kanale. Chciałem pokazać częściowo tak to piękne miejsce i te skały, które po drodze będę mijał. Tak jak wspomniałem na początku filmu, chcę pokazać taką prawdziwą górską jesień z wiatrem, z chmurami i wszystkim tym, czym charakteryzuje się taka właśnie górska jesień. Dla mnie to też jest piękno, to jest piękno gór. Piękno gór to nie tylko słoneczne dni, bezwietrzne, ale też pogoda właśnie taka, jaką dzisiaj celowo wybrałem.
Właśnie na takich skałach jak ta mieszczą się poszczególne stacje drogi krzyżowej. I tak jak już wspomniałem, nie będę szedł kolejno drogą krzyżową tutaj na górze Szczytnik. Chciałem pokazać te piękne skały i po raz kolejny mówię, celowo wybrałem dzisiejszy dzień i taką pogodę surową, jesienną, żeby pokazać, jak ta jesień wygląda w górach. Zatrzymałem się w miejscu, gdzie widać korzenie drzewa. Korzenie te wchodzą w szczeliny skalne. Sporo tych korzeni jest też na wierzchu i takich drzew jest tutaj wiele. Jest to dosyć duża sosna, a że warunki są trudne, że tutaj jest sporo skał, więc te drzewa właśnie w ten sposób sobie żyją i mają się całkiem nieźle. Potrafią wykorzystać ten trudny teren do tego, żeby sobie spokojnie rosnąć. Niedawno, kilka dni temu nagrałem film szlakiem formacji skalnych po Szczytniku. Tu są też formacje skalne na szlaku drogi krzyżowej. Te skały są różnej wielkości, o różnych kształtach, porośnięte pięknym mchem. Na tych skałach rośnie wiele drzew, które, tak jak pokazałem poprzednią sosnę, radzą sobie w tych ciężkich górskich warunkach. Jedna ze skał porośnięta kolorowym mchem.
Podłoże ścieżki, którymi się poruszam, usłane wilgotnym igliwiem i trzeba bardzo uważać, żeby się nie przewrócić i nie stoczyć w przepaść lub trafić w jakąś skałę. Dlatego też trzeba mieć tutaj odpowiednie buciory. To jest kolejna stacja Kalwarii Górskiej. Nie trzymam się ściśle szlaku tej Kalwarii, co już wspominałem. Oto skała porośnięta pięknym mchem. Jedna z wielu. I tak wygląda w skrócie szlak Górskiej Kalwarii na Szczytniku. Teren bardzo pofalowany. Są obniżenia, podwyższenia i tak aż do końca Górskiej Kalwarii. Piękny teren.
Pokażę widoki z punktu widokowego na Szczytniku, na żywo. Zamglone okolice, wiatr i typowa jesienna pogoda.